Zastanawiałeś się kiedyś, czemu kępkowiec to kępkowiec? No to patrz. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Kępek sobie rośnie. Kępkowiec jasnobrązowy, smaczny grzyb, jadalny. Od nazwa, od sposobu wzrostu. Chyba tak, tak mi się wydaje. No przecież nie od czego innego, tylko od tego, że w kępie, na kępie rośnie. Jesteśmy na Przylasku. Pozdrawiam i do zobaczenia gdzieś na trasie. Cześć!